I już przed Państwem w ringu lot numer trzydzieści cztery. J'Aime La Vie by Double Alleged out of Jakusa. Czy ktoś zaoferuje mi pięć tysięcy złotych? pięć tysięcy, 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 pięć, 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 cztery tysiące, cztery tysiące, cztery, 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 cztery tysiące, cztery, cztery. Ladies and gentlemen, what that means? J'aime la vie, I love the life. Może się znajdzie ktoś kochający życie. Lot numer trzydzieści cztery, J'aime la Vie. cztery tysiące, cztery tysiące, cztery, cztery, cztery tysiące, cztery, cztery tysiące. Proszę Państwa, no przecież to naprawdę niewielka cena za tak wspaniałego konia. J'aime la Vie, cztery tysiące, cztery, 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 cztery tysiące, cztery, cztery tysiące, cztery, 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 cztery tysiące, cztery, cztery tysiące, cztery tysiące, cztery, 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 cztery tysiące, cztery tysiące, cztery tysiące, cztery, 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 cztery tysiące, cztery tysiące, cztery tysiące, cztery tysiące, cztery, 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 jest, cztery. Cztery tysiące, mamy cztery tysiące, cztery tysiące, czy pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć, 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 pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy. No, widzę, że niektórzy uskrzydleni wczorajszymi sukcesami włączają się do gry, bardzo nas to cieszy. pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć, pięć, pięć tysięcy, cztery tysiące, cztery tysiące mam, pięć, pięć, pięć. Za pięć tysięcy pierwsza oferta na poziomie pięciu tysięcy kupi konia. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Sprzedano, gratulujemy.